Modlisz się o cud? To przygotuj się na dużo pracy. Zapraszam. Kto był na naszej mannie porannej w piątek, dzisiejszy tekst może mu się wydać trochę znajomy, ale posłuchaj do końca. Dzień zaczął się już pochylać, podeszło więc 12 i powiedziało mu: każ odejść tłumowi, aby poszli do okolicznych wsi i zagród i poszukali spoczynku i jedzenia, bo tutaj jesteśmy na pustkowiu. Odpowiedział im: wy dajcie im jeść. Na to mu oznajmili: mamy tu nie więcej niż 5 chlebów i 2 ryby. Czy my mamy iść i kupić żywności dla tego całego tłumu? Bo było tam około 5000 mężczyzn. Powiedział swoim uczniom: rozsadźcie ich gromadami mniej więcej po 50. Zrobili tak. Rozsadzili wszystkich. On wziął te 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo, pobłogosławił je, połamał i dawał uczniom, aby podali tej rzeszy. Zjedli wszyscy i wszyscy nasycili się, a zbywających im resztek zebrano 12 koszy. Z Ewangelii według świętego Łukasza, 9 rozdział, wersety 12 do 17. Muszę się z wami podzielić tym, że ja kiedyś czegoś takiego doświadczyłem. Brałem udział w takiej scenie. Dokładnie w roku 1991 w Częstochowie podczas Światowych Dni Młodzieży. Sytuacja była taka, że na to spotkanie z papieżem do Częstochowy przyjechało mnóstwo ludzi ze wschodu, ze Związku Radzieckiego, bo wtedy jeszcze istniał Związek Radziecki. I ci ludzie nie mieli absolutnie nic. I ja na tych Dniach Młodzieży byłem w ramach zlotu harcerstwa i poproszono harcerzy o to, żeby pomóc w wykarmieniu tych ludzi. Scena była taka. 4 osoby, 4 harcerzy stanęło wobec tłumu tysięcy Ukraińców, Białorusinów, ale głównie Ukraińców ze Związku Radzieckiego. Ludzie po horyzont, namioty po horyzont. Uzbrojeni byliśmy w kotły z zupą i chochelki.
Przeżyłem taką scenę tylko raz w życiu. Nie, tam nie nastąpiło cudowne rozmnożenie jedzenia, bo tego jedzenia było pod dostatkiem. Ale wyobraźcie sobie scenę, w której 4 osoby rozdają zupę dla tysięcy głodnych mężczyzn, kobiet, dzieci. Ludzi, którzy nie mieli nawet naczyń. Nie było absolutnie nic. I dzisiaj chcę powiedzieć o konsekwencjach pewnych cudów. Dlatego, że ewidentnie dzisiaj w Ewangelii mamy do czynienia z cudem, tak? Cud rozmnożenia. Ale ten cud, którego dokonuje Jezus, wiąże się z pewnymi bardzo konkretnymi konsekwencjami. Po stronie apostołów, po stronie uczniów. Co dzisiaj mówi nam Ewangelia? Co mówi Jezus w Ewangelii? Jezus dzisiaj w Ewangelii daje apostołom, daje uczniom konkretne polecenia. Mówi, rozsadźcie ich, tych ludzi, gromadami, mniej więcej po 50. Jak już ich rozsadzili, mówi, bierze te chleby i rybki do ręki, bierze, łamie, daje uczniom, aby rozdawali tej rzeszy. To jest właśnie ta scena. Zjedli wszyscy, nasycili się i jeszcze resztek zebrano 12 koszy. Kiedy się to czyta, to trwa kilka sekund. Przeczytanie tego fragmentu, ale kiedy zaczynasz rozkładać to, wyobrażać sobie, jak to się stało, rozumiecie? 5000 mężczyzn, no liczmy w bardzo prostych kategoriach, że kolejne tyle to są kobiety i dzieci. Pewnie było więcej, ale już dla prostych rachunków. 10 tysięcy ludzi. <laughs> Jezus mówi, rozsadźcie ich w grupach po 50. Zatrzymaj się na tym. Musisz wykonać pracę logistyczną, która naprawdę zajmuje i czas, i energię. Tam nie było telewizji, tam nie było systemów nagłośnienia, tam nie było radia. Ci ludzie mieli co robić. Jak już rozsadzili tych ludzi po 50, Jezus modli się, rozmnaża chleb i rozmnaża ryby i znowu apostołowie rozdają tym ludziom chleb i ryby. Ja dzisiaj nie będę się skupiał na tych chlebach i tych rybach, co one znaczą i tak dalej. To oczywiście można by było pójść w tę stronę. Nie. Ja chcę o czymś innym. To co dzisiaj bardzo mocno mnie dotyka, to jest właśnie ta praca, którą trzeba wykonać, żeby cud Jezusa został dobrze przyjęty. Został w ogóle przyjęty, żeby w ogóle w życiu człowieka cokolwiek dobrego znaczył.
Kiedy się modlimy, skupiamy się najczęściej na tym, modlimy się właśnie o jakiś cud, nie? O jakąś interwencję Bożą. No to skupiamy się na tym, co Bóg ma zrobić. Nie? Na przykład modlimy się o to, żeby Bóg naprawił nasze relacje w rodzinie, w małżeństwie, z dziećmi, z rodzicami, z rodzeństwem, z przyjaciółmi, w pracy, cokolwiek. I Bóg, to jest moje takie doświadczenie, w szczególny sposób odpowiada na te modlitwy, które dotyczą relacji. Jest bardzo relacyjny i dotyka tych miejsc, tych przestrzeni, które dotyczą życia i tych, które dotyczą właśnie relacji i je uzdrawia. Dobrze. I Bóg wykonał swoją pracę. Ale czy ja jestem przygotowany logistycznie na przyjęcie tego cudu? My wtedy w Częstochowie w 1991 roku, można powiedzieć, że Bóg dokonał cudu. Właśnie nie rozmnożenia, ale pewnego cudu samoorganizacji ludzi i też cudu dawania ludziom siły. My rozdawaliśmy tę zupę przez cały dzień i ręce mieliśmy do samej ziemi. Byliśmy wykończeni, szczęśliwi, ale wykończeni. To trwało bardzo dużo, dużo czasu. I teraz, kiedy Bóg przychodzi do twojego życia odpowiadając, więc ja się pytam, czy ty jesteś gotowy, przygotowany na przyjęcie tego cudu. Na przykład, jeżeli modlisz się o naprawę twoich relacji z żoną, czy z mężem, czy z dziećmi, czy z rodzicami, czy jesteś przygotowany? Czy kiedy Bóg dotknie serca twojego małżonka, dziecka, rodzica, przygotowałeś czas, który poświęcisz na to, żeby z tą dotkniętą cudownie przez Boga w sercu osobą spędzić? No właśnie. Czy jesteś gotowy, gotowa zmienić własne nawyki i nie zamykać się w swoim pokoju, nie zamykać się w swoich sprawach, nie zamykać się w swoim laptopie czy w swoim telefonie, nie zamykać się w swoich pasjach i hobby na całe dnie? Czy jesteś gotowy, czy jesteś gotowa dać ludziom, o których się modlisz, czas, przestrzeń, miejsce? Czy jesteś gotowy pojechać z twoimi dziećmi, czy z twoją żoną, czy z twoim mężem na wycieczkę, czego nie robiłeś od lat? Czy jesteś gotowy, gotowa zaprosić ludzi do swojego domu? Modlisz się, bo cierpisz na samotność.
Bóg dotyka serc ludzi, ale czy jesteś gotowy przyjąć ich do swojego domu? Czy twój dom jest przygotowany? Czy kiedy ludzie wejdą do twojego domu, będą się czuli przyjęci? Nie? Jest bardzo dużo pracy do wykonania po naszej stronie, kiedy Bóg dokonuje cudu. Więc dziś cię zachęcam właśnie do wykonania takiej pracy. Po tych dniach młodzieży w 1991 roku, dokładnie 2 tygodnie, albo licząc od zakończenia tych dni, 10 dni po zakończeniu, kiedy te tysiące Ukraińców wróciły do siebie, 10 dni później Ukraina ogłosiła niepodległość. Oczywiście ja nie łączę tych faktów ze sobą, bezpośrednio przynajmniej, ale pewne rzeczy mają pewne konsekwencje. Więc Bóg dokonuje swojej pracy. Bóg naprawdę się nie odwraca. Bóg naprawdę chce działać i działa w naszym życiu. Trzeba mieć tylko otwarte oczy. Ale czy my jesteśmy gotowi na przyjęcie tego cudu i jego konsekwencji? Bóg uwalnia, Bóg ogłasza niepodległość w naszym życiu, tylko czy my później jesteśmy gotowi coś z tym zrobić? Czy nie wylewamy łaski Bożej do dziurawego wiadra? Moje doświadczenie osobiste jest takie, że bardzo często, no może nie bardzo często, ale mogę powiedzieć o bardzo konkretnych sytuacjach, w których tak, modliłem się o cud, Bóg dokonał nadzwyczajnego cudu, a ja się w międzyczasie budziłem z tym, że okej, nie byłem przygotowany na jego przyjęcie i wlewałem łaskę, daną mi łaskę do dziurawego wiadra i marnowałem to, co Bóg mi dał. Na szczęście Bóg się nie nudzi dawaniem po raz kolejny. Więc taka dzisiaj refleksja. Przygotuj się na ciężką pracę związaną z tym, że Bóg chce dokonywać cudów w twoim życiu. Amen. Panie Jezu, Ty znasz nasze modlitwy i Ty znasz nasze pragnienia, Ty znasz nasze głody, Ty znasz nasze potrzeby. Ty widzisz to wszystko. Modlimy się o cuda, modlimy się o Twoją interwencję. Dzisiaj proszę Cię, Panie, abyś dał nam wszystkim mądrość dla przyjęcia Twoich natchnień, dla przyjęcia Twojej interwencji, która zmienia życie, która wprowadza nową jakość do życia. Jezu, ja Cię bardzo proszę, Daj nam zmysł taki, jak dałeś apostołom, tego organizowania życia na nowo, w nowy sposób, abyśmy nie bali się ciężkiej pracy, nie bali się, mieli odwagę organizowania spraw na nowy sposób, na sposób, który będzie zdolny przyjąć Twoje działanie w naszym życiu. Amen. Psalm 65. Zostawiam Ci dzisiaj jako modlitwę. Jeżeli jesteś tu nowy na tym kanale, to za chwilę się, albo już się wyświetla okienko, w którym pokazujemy, jak się modlić psalmami, jak się modlimy tutaj na tym kanale, w tej naszej spiżarni wiary, w mannie porannej psalmami. Dobrego dnia, błogosławionego, dobrego tygodnia. Nagrywamy to w czasie, kiedy jest już ostatni tydzień przed Bożym Narodzeniem, więc dużo siły na przyjęcie tego cudu. Okej. Spotykamy się jutro. Do zobaczenia. Ciao, z Bogiem.